Witam, dzień dobry. Dzień dobry, witam moi drodzy. Dzisiaj film pod tytułem Czego ta osoba od ciebie oczekuje? Zobaczymy. Grupy mamy trzy. Pierwsza grupa to karta złotej aury. Druga grupa to karta Feniksa. Feniks z popiołów. Może trzeba się podnieść jak Feniks z popiołów. I czwarta grupa to karta wsparcia. I zaczynamy od grupy numer 1. Czego ta osoba oczekuje od ciebie? Zobaczmy. Czego ta osoba oczekuje od ciebie? Czego ta osoba oczekuje od ciebie? W jakiej ona jest postawie w ogóle w stosunku do was? Zobaczmy. No dobra, niech wyjdą. Niech tak będzie. Jaka jest postawa tej osoby w stosunku do was? O, generalnie karty pokazują, że potrzebuje raczej ciszy i spokoju i zaprowadzenia ładu w jej życiu. Oj, chyba zburzyliście komuś umysł, słuchajcie. Wy pytacie się, czego ta osoba od was oczekuje, a te karty pokazują, że pierwsze co to ta osoba potrzebuje, to tak jakby trochę myślała w ten sposób, że Boże, niech mi ktoś pomoże w tej trudnej sytuacji mojej życiowej. Taka jest jej postawa w stosunku do was. Z jednej strony potrzebuje tej pomocy, z drugiej strony potrzebuje też czasu, żeby coś przemyśleć. Tu w ogóle karty pokazują, że może się dosyć dużo intensywnie dziać u tej osoby w życiu. Być może dlatego nie potrafi jakby może podjąć jakiejś decyzji, czegoś zrobić, o czymś pomyśleć, w jakiś taki, nie wiem, wyjść poza swoje ramy, coś takiego. Dużo się u niej dzieje, za dużo. I tak jakby myślała w ten sposób, Matko Boska, niech mi ktoś pomoże w tej trudnej sytuacji. Mogliście komuś zapaść tutaj w głowę albo w serce. Natomiast potrzebny jest czas tej osobie na pewno. Taka jest postawa tej osoby w stosunku do was. No i zobaczymy, czego ona oczekuje. Mam wrażenie, że wy jesteście otwarci na wiele rzeczy. Czego ona od was oczekuje? Przede wszystkim karty mówią o tym, żebyście dali temu wszystkiemu czas i żebyście dali zadziałać tej osobie w odpowiednim momencie. Ona potrzebuje czasu. Bardzo dużo się pokazuje izolacji, przemyśleń i tak dalej przy tej osobie. No ale co? Nie wiem, czy to znajomość jest z pracy, słuchajcie, że ta osoba przygląda wam się gdzieś z boku. Czy ta osoba myśli o jakiejś, nie wiem, O tym, żeby pójść do przodu, o krok dalej w jakichś swoich działaniach. Może myśleć, te karty pokazują mi tutaj, że to jest wszystko pieniądze, związek, ale to jest osoba bardzo stabilna. To nie jest osoba, słuchajcie, która tam, nie wiem, rzuci jakimiś słowami bez pokrycia. Nie, tu się pokazuje bardzo dużo stabilizacji przy tej osobie. Ona jest raczej dosyć uziemiona, a wy się pokazujecie w takiej energii swobody. Czyli wy możecie, wy nie musicie, wy jeżeli chcecie, to możecie zadziałać, jeżeli nie chcecie, to nie zadziałacie. Bardzo dużo takiej swobody pokazuje się przy was, natomiast przy tej osobie tego nie ma. Ona bardziej myśli o jakichś swoich, nie wiem, o jakimś uziemieniu, o jakichś pieniądzach, o stabilizacji, o czymś konkretnym. Jest to na pewno osoba konkretna. Tu na pewno nie usłyszycie jakichś pustych słów, moim zdaniem. Wszystko musi być poparte u tej osoby raczej jakimś działaniem. Czego ta osoba oczekuje? Ona oczekuje, że dacie czas tej osobie, żeby ona pomyślała, czy może trzeba coś zadziałać, czy może trzeba coś zrobić. Ona potrzebuje czas. I tu się pokazuje, powiem Wam szczerze, taki czas do końca roku, bo tu jest, nie wiem, 11 tygodni pokazanych, więc z 2,5 miesiąca trzeba by było. Mamy październik, listopad, grudzień. No, do końca miesiąca tak jakby ona miała, nie wiem, pomyśleć, zdecydować, ewentualnie zadziałać, zrobić coś. Czego ona od Was oczekuje? Że po prostu dacie jej czas. Powiem Wam tak, ta osoba chciałaby bardzo tutaj zawalczyć o coś. Są fajne karty i nie macie do czynienia z jakąś osobą, wiecie, taką, czy to jest, nie, no, bardzo taka konkretna osoba. Wydaje mi się, że do relacji to jest bardzo fajna osoba, dlatego że ona mało mówi, więcej robi. Natomiast ona potrzebuje czasu na jakieś nowe początki, na jakieś nowe działania. Potrzebuje więcej czasu. I te karty pokazują, jeżeli łączy Was coś, jakieś zainteresowanie sobą lub jakieś uczucia, może być taka sytuacja, że ta osoba potrzebuje, żebyście dali jej czas. Jest jej przykro z tego powodu, że ona tego czasu potrzebuje. Ale inaczej jakby ona uważa, że się nie da. Może być nawet taka sytuacja, że ta osoba musi wyprowadzić się z jakiejś sytuacji, wyprostować swoją drogę w życiu. Może musi zadziałać, dokończyć jakieś rzeczy, o czymś postanowić, a tu się pokazują czynniki zewnętrzne, których nie może dzisiaj zostawić ta osoba. Czyli wszystko, co mogłoby się zadziać fajnego, może być w przyszłości. Dlatego ona oczekuje, żebyście poczekali.
Gdyby mogła ta osoba, to ja myślę, że ona już by coś zrobiła konkretniejszego. Ale te karty mówią o tym, że nie mogę. Ja tak jakby była ta osoba do czegoś zobowiązana w życiu i ona nie może tak sobie tego porzucić. Wiecie, gdyby była jakąś nieodpowiedzialną osobą, to pewnie by porzuciła, ale mamy tutaj do czynienia raczej z konkretną osobą. No, konkretną. Więcej działa niż mówi ta osoba. Ojejku. Może być taka sytuacja, że wy na przykład jesteście, bo te karty pokazują, w trójkącie, tak? I dlatego ta osoba potrzebuje czasu. Może być taka sytuacja, że ta osoba potrzebuje czasu, żeby wyprostować właśnie jakąś swoją drogę i wtedy dopiero może wyjść tutaj z czymś do was. Ja nie powiem wam z czym. Karty pokazują uczucia, propozycje. I to będzie powód na pewno do świętowania. Natomiast ona potrzebuje czasu. Tu się zawsze pokazują takie przemyślenia też przy finansach. Jaka rada dla was na tą relację? Na tą sytuację? Możecie nie mieć pojęcia o jakichś trudnościach przy tej osobie. Ale tu są działania pokazane. Dajcie działać tej osobie, bo tak jakby ona idzie w kierunku radości, spełnienia, zadowolenia. Dajcie, żeby działała. Nawet jeżeli byście byli w kontakcie z tą osobą, to niech, jeżeli pewne rzeczy wydawałyby wam się absurdalne, albo ta osoba by mówiła coś, a wy byście uważali, że ona chyba tak nie do końca mówi wszystko, to dajcie temu spokój. Dajcie, żeby ta osoba wyszła na jakąś prostą, z jakiejś swojej opresji, z jakichś swoich problemów, żeby mogła zadziałać. Ona tutaj potrzebuje czasu po prostu i ona oczekuje od was, że wy dacie jej ten czas. Karta złotej aury. Wszystko, co stworzysz, wypełnione będzie światłem i zmieni się w złoto. Oby się zmieniło w złoto, moi mili. Tyle dla grupy numer 1. Co tu dla grupy numer 2? Karta Feniksa. Jak Feniks z popiołów, może trzeba się podnieść. Czego ta osoba od ciebie oczekuje? Co ta osoba od ciebie oczekuje? W jakiej ona postawie jest w stosunku do was? Zobaczmy. Jaka jest jej postawa w stosunku do was i czego oczekuje od was?
Jaka jest postawa tej osoby? Dużo mogło być tutaj jakichś zawirowań w tej waszej znajomości, czy relacji, czy związku, czy czymś takim. Dużo zawirowań. Jaka jest postawa tej osoby? Te karty pokazują, że ona patrzy w waszym kierunku i wydaje jej się, że wy się czujecie źle, ale ona tak jakby na pokaz odwraca się w drugą stronę i robi swoje. Czyli te karty pokazują taką jakąś sytuację, postawę tej osoby, że ona patrzy w waszym kierunku, że może być wam smutno, czy źle może wam być, ale robi swoje, co uważa za słuszne i nie, tak jakby nie patrzy na to, że wam jest źle. Robi swoje, słuchajcie. Taka jest postawa tej osoby. I to są dwie, wiecie co, tak jakby były dwie osoby w jednym. Bo te karty pokazują sytuację, że powiedzmy, że w tej osobie jest to nieuzdrowione dziecko i ono patrzy w waszym kierunku na wasz smutek na przykład. Ale druga część tej osoby to jest osoba, która nauczyła się, że żeby przetrwać, to trzeba, nie wiem, nie oglądać się na uczucia, na emocje, tylko robić po prostu swoje. Przetrwanie jest jakby dla niej ważniejsze niż to, że może wam robić przykrość, że może coś poszło nie tak, że może patrzy na was i wydaje wam się, że wam jest smutno. Tak jakby nie bierze pod uwagę tych emocji jakichś, które są w was. Taka jest postawa tej osoby. Czego ona od was oczekuje? No i wszystko położyłam do góry nogami. Że pozostawicie jakieś wiadomości w tajemnicy na przykład, tak? Że nie wydacie w jakiejś kwestii, nie powiecie, nie opowiecie o tej osobie, że coś zostawicie w tajemnicy. Czego ona od was oczekuje, ta osoba? Jeżeli mieliście tutaj na przykład jakiś trójkąt, tak? Mówię o tym, bo to się bardzo często zdarza. To wam powiem szczerze, to tak jakby ta osoba oczekuje, że zostawicie to w tajemnicy. Że coś tam między wami może było, czy zaszło, czy coś takiego. Tego od was oczekuje. Może były jakieś wiadomości, bo to się pokazują wiadomości, spotkania, mogło być coś takiego.
Nawet gdybyście nie byli w trójkącie z tą osobą, to ona oczekuje tego, żebyście coś, nie wiem, że coś zostało w tajemnicy. Albo żebyście wy zostali w tajemnicy. Tak jakby się nie chciała do was przyznać. W jakiś, nie wiem dlaczego tak. Tylko karty mogą pokazywać dom i rodzinę. I kobietę, tak? Partnerkę na przykład jakąś. Coś takiego tutaj jest. Czego ta osoba od was oczekuje? Jeżeli byliście w trójkącie, to to, że pozostawicie, nie wiem, jakieś wiadomości, coś tam w tajemnicy. Że, nie wiem, że będziecie milczeć na ten temat. Dlaczego tak może być? Dlatego, że ta osoba ma taką postawę, że oddala się z podniesioną głową. Może jej przez myśl przeszło, że możecie być złośliwi, napisać do partnera, do partnerki, coś takiego. Oczekuję od was, że, nie wiem, to zostanie w tajemnicy między nami. Co tu jeszcze? Może jeżeli nie jesteście w trójkącie, ta osoba oczekiwać, że pozostaniecie tam, gdzie jesteście. Na przykład wy może macie związek, a ta osoba jest wolna. Czego ona od was oczekuje? <sighs> Tu jest pokazana przerwa. Natomiast to tak jakby ta osoba chciała się odezwać do was, albo być z wami w kontakcie za jakiś czas. Ale żebyście ją nie osądzali za to, że zniknęła na przykład. Tego od was oczekuję. Żebyście zostawili pewne rzeczy w tajemnicy. Tak? Może, że jeżeli macie dom, rodzinę, to żebyście pozostali tam, gdzie jesteście. I żebyście tak jakby zrozumieli to i nie oceniali jej, dlatego że ona się oddaliła. Ona tu ma chęć powrotu potem. Tak myśli w ten sposób, że za jakiś czas może się odezwę, może powrócę do tej znajomości, do czegoś takiego. Ale ona od was oczekuje, żebyście zostawili coś w tajemnicy. Jakieś wiadomości, czy coś w tym stylu. Tu mogły się dyskusje między wami jakieś toczyć. Mam wrażenie, że ta osoba może nie mieć do was zaufania, czy wy na przykład nie wykorzystacie jakiejś wiadomości. W związku z tym, że ona jest w takiej postawie, że się oddala, tak, nie patrząc na wasz smutek, to te karty tutaj pokazują, że jest jakaś toksyczność i wy, może ta osoba, nie wiem, martwi się tym, że zrobiła wam krzywdę, albo nie ufa wam do końca, wie, że jesteście zdolni do jakichś rzeczy. Tak jakby oczekiwała, że wy pozostawicie coś w tajemnicy, że coś zostanie w tajemnicy, że nie zdradzicie jakiejś tajemnicy. Dlaczego?
Być może, jeżeli tu są trójkąty, to dlatego, że jakaś znajomość, jakaś relacja, znaczy się jakaś relacja, w której jest ta osoba, na przykład jeżeli tu są trójkąty, by umarła przez to, że coś wychodzi na jaw. Ona by też chciała, żebyście, nie wiem, nie osądzali ją za to, że się oddaliła, że zrobiła się tutaj pustka. Dlaczego? Bo są jakieś szanse w życiu u tej osoby, z których ona chce skorzystać. Może się na przykład, jeżeli ma partnera, partnerkę, chce dogadać się w tym swoim związku i dlatego pokazuje się pustka. Chce się dogadać, albo tu się w ogóle pokazuje jakieś dobre, miłe chwile na przykład. I że nie będziecie jej tej osoby osądzać za to, że tu jest pustka i tak dalej, bo ona by chciała generalnie się być może do Was odezwać za jakiś czas. Jeżeli nie ma tutaj trójkątów, to pod koniec się może pokazywać, że jest pustka i cisza, bo ona korzysta z jakichś szans przy domu, przy rodzinie, bierze pod uwagę pieniądze, żebyście ją za to nie oceniali. Że wam napisała coś niemiłego na przykład, że was w jakiś sposób potraktowała. Bo ona się będzie chciała tutaj za jakiś czas odezwać. Dla tej osoby też jakby może być taka to próba izolacji jakby. Ale ona jest, widzicie, tutaj w takiej karcie, że ona zawsze będzie postępować po swojemu i tutaj też miłości własnej. Że jeżeli się odcięła, jeżeli nawet powiedziała coś, to dlatego, że ma dużo też miłości własnej i chce, żeby jej życie, nie wiem, toczyło się tak, jak ona sobie to życzy. Jaka rada dla Was na tą znajomość czy relację, czy co to ma być? Jaka tu jest rada? Możesz poczekać, jeżeli masz taką ochotę. Ha. Ale nie za długo. Możesz czekać, bo karty pokazują. Możesz poczekać na tę osobę, ale ta karta mówi, że nie za długo. Maks do roku czasu. Możesz poczekać na jakieś działania, jeżeli bardzo ci na tej osobie zależy, na coś, co się może wydarzyć jeszcze. To do roku czasu maks te karty pokazują, że możesz poczekać. Ale jeżeli nie będzie tak, jakbyście sobie życzyli, no te karty pokazują, że nadal może być to na przykład trójkąt, tak?
Możesz poczekać, ale nie dłużej niż do roku. A potem, jeżeli nic się nie wydarzy, na przykład do roku czasu, to te karty mówią o tym, że warto byłoby puścić jakby tę emocję i tą znajomość czy relację, bo może być też taka sytuacja, że tu będą jakieś powody do zadowolenia, do świętowania, do, nie wiem, spotkań z innymi ludźmi. Tu jest chęć cieszenia się życiem i tu są znajomi, tu jest świętowanie, coś takiego pokazane. Tyle dla grupy. No, aha, no jeszcze zobaczymy kartę Feniksa. Może trzeba by się było podnieść z popiołów faktycznie. Odrodzisz się, niczym Feniks z popiołów. W większej mocy, sile i determinacji i osiągniesz cel. Tak brzmi ta karta. Tyle dla grupy numer 2. Zobaczymy, czego ta osoba od ciebie oczekuje. W jakiej ona jest tutaj postawie w stosunku do was? Karta wsparcia. W jakiej postawie jest w stosunku do was? Jaka jest postawa tej osoby w stosunku do was? I zobaczmy, czego ona od ciebie oczekuje, ta osoba. Jaka jest postawa tej waszej osoby? Dla mnie jakaś taka nieśmiała. Oj, jaka jest postawa? Uważam, że ta osoba miała bardzo taką nieśmiałą. Była w stosunku do was nieśmiała i być może nie mówiła wam o wszystkim. I przez to, że nie powiedziała wam o wszystkim, uważam, że te karty mówią, że straciła bardzo. To jest jakaś pokazana walka z wiatrakami, wiecie? Nie wiem, o co chodzi, bo trochę to tak wygląda, jakby była nieśmiała, nie powiedziała tego, co powinna powiedzieć, albo nie przyznała się do pewnych rzeczy, czy nie nakreśliła sytuacji w sposób realny, czy chciała bardzo, a nie potrafiła tego zrobić. Jaka jest postawa? To było wcześniej, a teraz karty mi pokazują, że jest pełna uczuć w stosunku do was. Jest pełna uczuć w stosunku do was. Są bardzo fajne tutaj, piękne uczucia pokazane. No dobra.
Ale przepraszam Was. Ja muszę <clears throat> okulary założyć jednak, bo one są dla mnie trochę za małe. Czego ta osoba od Was oczekuje? Że odwrócicie się od jakiejś osoby i przyjmiecie tą osobę, o której my dzisiaj mówimy. Że dacie szansę tutaj tej osobie. Czego ona od Was oczekuje? Ja uważam, że ona miała jakieś nieśmiałe zamiary i przez to, że miała nieśmiałe zamiary, przegrała. Teraz karty pokazują, że jest w takiej postawie do Was naprawdę pięknych uczuć. Natomiast co tu my mamy? Uważam, że to jest w ogóle osoba konkretna dosyć. Nie inaczej. Jest osoba, która potrafi zarobić pieniądze. Właśnie dużo nieśmiałości się pokazuje przy tej osobie. Ona się wszędzie pokazuje w nieśmiałych jakby tutaj kartach. Natomiast wy, to tak jakby ta osoba uważała, że przy was jest jakaś osoba, która, nie wiem, próbuje coś tutaj zadziałać w stosunku do was. Wy nie jesteście tak naprawdę zainteresowani tutaj jakąś osobą. Czyli to tak trochę wygląda, jakbyście mieli dwie osoby do wyboru. I teraz ta osoba, o którą my dzisiaj pytamy, to jest taka nieśmiała i tak dalej, ona tam coś do was poczuła, ale nie zadziałała. Wydaje mi się, że straciła w ten sposób. Teraz nabrała takich naprawdę pięknych, głębokich uczuć do was, ale przy was się najprawdopodobniej ktoś kręci. Jest jakaś być może osoba, która coś tam znaczy dla was. Może jakiś były partner, była partnerka. Może jakaś osoba, z którą się tam spotkacie raz na jakiś czas. Wy nie jesteście, wy jesteście kompletnie odwróceni od tej osoby. Wy nie bierzecie w ogóle jej na poważnie, tak? Tej jakby nowej osoby, która tutaj się przy was kręci. W przepięknych kartach się pokazujecie, osoby mądrej, że no nie wiem, nie polecicie na byle co, ale nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o jakieś takie wartości, słuchajcie, w człowieku. I teraz czego ta osoba od was oczekuje? Że dacie szansę, moi drodzy, że dacie temu szansę. Może być taka sytuacja, że wy z tą osobą, która tutaj chce, żebyście dali jej szansę, mieliście jakieś, nie wiem, wiadomości, albo jakieś plotki krążą, słuchajcie, coś takiego i wy możecie być od tej osoby odwróceni. Ale ona by oczekiwała, żeby od was, żeby się znowu między wami coś zadziało, żebyście dali szansę. Wy się pokazujecie jako bardzo taka intelektualnie rozwinięta osoba, być może z dużą taką własną wartością, z doświadczeniem jakimś życiowym. No dużo mądrości jest przy was, bardzo moim zdaniem. Się pokazujecie jeszcze dodatkowo jako osoba, która czyta książkę, tak? Więc tu jest, no intelekt musi, bardzo możliwe, że jest mega. A ta osoba jest w bardzo, bardzo dużych nieśmiałościach, słuchajcie.
Tylko że teraz ona już ma do was głębsze uczucia. Ona bardzo by chciała dostać kolejną szansę, ale przy tym jak się spotkaliście, jak tam się co, to ona nie działała i dlatego być może wy wiecie, wy tak nie bardzo w stosunku do tej osoby, nie? Dużo nieśmiałości. A ta osoba, wam powiem szczerze, wyobraża sobie was jako w roli kochanków i w ogóle trzymających się za ręce. Przepiękna para. Tutaj wyobrażenie tej osoby o waszym związku jest w ogóle rewelacyjne. <laughs> Powiem wam naprawdę. Przepiękne karty. I co tu jeszcze? Ta osoba się poczuła w jakiś sposób właśnie oceniona też przez was negatywnie, moim zdaniem. Ona uważa, że przy was się ktoś kręci, że wy możecie mieć z kimś relacje, jakieś może mieć podejrzenia, słuchajcie. Dużo tutaj jest nerwowości. Może być taka sytuacja, że to jest osoba, z którą wy byliście w związku, z którą mieliście nawet jakieś burzliwe przejścia. Jakiś były partner, była partnerka, burzliwe przejścia i tak dalej. Ale wy wcale tego nie chcecie, to jest jakieś wyobrażenie tej osoby tylko. Jej się wydaje, że wy możecie tam coś mieć z tą osobą. No, bo może tu jakaś rodzina była albo coś takiego. No, wy się pokazujecie, możecie być matką, rodzicem, możecie być, tak? Możecie mieć wspólnie tam jakieś dzieci, coś takiego z tą osobą, która tutaj się pojawia. Natomiast no, my się pytamy dzisiaj, czego ona od ciebie oczekuje. Ta osoba nieśmiała, która tu miała u was jakieś szanse, ale chyba jej zaprzepaściła. No, oczekuje, żebyście dali jej szansę. Ona widzi z wami życie. Liczy w ogóle na to, no, na równowagę, na powrót, słuchajcie, na koło fortuny. No ja jak berety tu się <laughs> pokazują, słuchajcie. Naprawdę ta osoba ma wielką nadzieję, że tutaj się coś poukłada. Między wami. I powiem wam, wtedy ta osoba podejmie bardzo konkretne decyzje. Bo tu są dwie karty mówiące o konkretnych decyzjach. Gdybyście dali szansę, czego ta osoba oczekuje od was? Że dacie szansę. Wtedy ona podejmie konkretne decyzje w swoim życiu. Zobaczymy, jaka rada dla was. Czy to w ogóle gra warta świeczki? Niech karty nam pokażą, prawda? No, warta. Właśnie, że warta świeczki. No, ponieważ mi te karty pokazują przepiękną miłość, radość. Dzieci mogą nawet jeszcze być z tego, słuchajcie. No. Tylko żeby to się wszystko rozwinęło, karty pokazują, że też potrzebny jest czas. Czyli nie ma czegoś takiego, że tutaj ta osoba podejmuje decyzję i w ogóle od razu jest bajka. Dzieci są, rodzina, na przykład nie wiadomo co. Nie, moi drodzy, ta karta mówi o tym, że trzeba czasu. Naprawdę, trzeba czasu.
No dobra, zobaczymy. Kartę wsparcia wybraliście. Może potrzebujecie jakiegoś wsparcia też w decyzjach. Nigdy nie jesteś sam. Wsparcie przybędzie z każdej strony. Tylko działaj. Tyle, moi drodzy. Buziaki wysyłam. Pozdrawiam. Do usłyszenia.